Zadanie 20. Wielkości x i y są odwrotnie proporcjonalne. Tabela poniżej. Stąd wynika, że tutaj warto sobie przypomnieć w ogóle, co to szło z tą odwrotnością proporcjonalną, czyli proporcjonalność odwrotna w sumie po polsku. To było tak, to była pewna funkcja. Jeżeli jest proporcjonalność zwykła, po prostu proporcjonalność, to y jest na przykład 2x. Na przykład, nie? Rośnie x, to rośnie y. Y maleje, x maleje. A odwrotna to jest, jeżeli y to jest 1 przez x. I im bardziej rośnie x, tym y też bardziej maleje. Z tego można by było wywnioskować, ja tutaj jedynkę akurat wpisałem, ale to można wpisać dowolne a tak naprawdę, bo to jest po prostu jakaś liczba, tak, dodatnia, ujemna, to już nie jest ważne. W takim razie, jeżeli by tutaj wymnożyć to przez x, to się okazuje, że x razy y to jest po prostu właśnie ten licznik tutaj do góry, czyli jakaś stała. X razy y. I wiemy, że te wielkości są odwrotnie proporcjonalne, więc pomnóżmy to, bo w tej tabeli mamy podane obie wartości. No to w tym wypadku to będzie 3 razy 24. To jest nasze k i to się równa 72. No to teraz mamy tak, 8 razy jakieś b też musi nam dać 72. No to b w takim razie musi być, co ja napisałem, 72. No to po podzieleniu na 8 b to będzie po prostu 9. No dobra, mamy jedno b, w sumie to byłaby odpowiedź D, byłaby, ale upewnijmy się, czy na pewno A gra. No to A razy 36 powinno nam dawać 72. No to po podzieleniu na 36 dostajemy, że 72 to w sumie jest 2 razy 36, czyli A jest dwójką i jak najbardziej właśnie to jest odpowiedź D.